Patagonia, najbardziej wysunięty na południe kraniec Ameryki Południowej. Na tak dalekim południu występuje tylko jeden duży lądowy drapieżnik. Puma. Ten samiec to Machito. Ma rok i wkrótce stanie przed największym sprawdzianem swego życia. Jeszcze o tym nie wie. W tym wieku on i jego siostra Ninia powinni się rozdzielić i znaleźć własne nowe terytorium. Rywalizacja między samcami sprawia, że Machito będzie musiał powędrować znacznie dalej niż jego siostra. Teraz jednak oboje muszą nauczyć się polować.